Spotkanie z wyjątkowym gościem. Pan komendant chce nam chyba coś dzisiaj powiedzieć. Możemy
Zapraszam księdza Do środka, do samochodu.
do środka? A gdzie do środka? Opowiedzmy o tym wszystkim, co tutaj widzimy.
Mamy samochód ratowniczo-gaśniczy, GBART. Samochód wyposażony jest w pompę szlamową, WT40. Mamy tutaj inżektor do wyciągania, jeżeli w studni jest zabrudzona woda, to wyciągamy do brudnej wody do wyciągania ze studni. Tu mamy topór taki ciężki, jeżeli trzeba gdzieś wejść.
Ale poza akcjami nie korzystacie z tego toporu.
Nie korzystamy.
Nie korzystamy z tego.
Tu mamy pachołki do zabezpieczenia samochodu przy wypadku, jak jesteśmy, żeby zabezpieczyć samochód, ratowników, żeby ktoś w nas nie wjechał. Tu mamy piłę do cięcia drzewa. Jeżeli drzewo leży na drodze, to jest do pocięcia. Mamy tu piłę do ratownictwa.
Bardzo. Ja wskakuję szybko z drugiej strony. No, o, tu perspektywa. Proszę bardzo. O, i mamy. Bardzo. A co tu mamy w środku? O, już.
Tu mamy tak, no, tu są latarki, jeżeli trzeba wejść do piwnicy czy do pomieszczeń, radiostację.
Obowiązkowo misiek.
Misiek jest, jeżeli jest wypadek, trzeba przekazać dziecko, pocieszyć czy coś, no to dajemy misia.
A, czyli to jest taki element pedagogiczny. A te pasy to co to w ogóle? To takie zabezpieczacie się, jak jedziecie? Bo to ostro chyba jest na tych zakrętach.
No pasy też są do zabezpieczenia też, a to są aparaty powietrzne z kamerami termowizyjnymi. Jeżeli wchodzimy do pomieszczeń, to od razu widzimy temperaturę na kamerach i gdzie jest pożar i wtedy wszystko widać. W Zielonkach, jeżeli to jest od 18 roku życia, każdy prawie może przyjść do straży, żeby tylko miał badania lekarskie, mógł stan zdrowia.
Czyli musi być zdrowy.
Tak jest.
I kobieta i mężczyzna nie...
Zapraszamy do straży.
Czyli musimy je młodsi jeszcze nasi uczestnicy muszą poczekać, żeby zostać strażakiem w Zielonkach. Bardzo dziękujemy. No i wszystkich naszych piknikowiczów, możemy powiedzieć, zapraszamy tutaj do środka.
I do straży.
Bardzo dziękujemy za obecność, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.